Czy wy rozumiecie, że wzięłam sobie nie ten notes, w którym zapisałam ten odcinek na grupę wsparcia? W tle możecie usłyszeć szczekanie, mlaskanie, bieganie, skakanie. To to są moje zwierzęta, także do tego po prostu musicie się przyzwyczaić. Dzisiaj mamy kolejny odcinek grupy wsparcia. Dawno mnie tutaj nie było, nie będę się z tego tłumaczyć, po prostu jakoś w ostatnim czasie straciłam wenę twórczą, jeżeli chodzi o mój kanał i też w sumie takie zaangażowanie trochę w te socjale, więc bardzo za to przepraszam, ale stopniowo będziemy wracać do systematyczności tutaj na kanale, ale też nie chcę na siebie narzucić, nie wiem, trzech filmików w tygodniu, bo wiem, że realnie nie ogarnę tego po prostu z tą ilością obowiązków, którą mam, bo no jest to po prostu nierealne. Natomiast dzisiaj chcę zrobić takie lekkie podsumowanie tego, co się działo po prostu jak, jak mnie tutaj nie było, bo w sumie trochę się wydarzyło przez ten okres, jak nie było grupy wsparcia na kanale. Guys, po pierwsze, pogadajmy o moim życiu, żebyście docenili bardziej swoje. Czy coś się u mnie zmieniło? Nie. Czy kogoś to dziwi? Nie. Nie no, a tak szczerze to w sumie dużo się fajnych rzeczy wydarzyło. Nie ma sensu się tutaj rozwodzić na te tematy, bo to są takie przyziemne rzeczy, nie jest to nic wielkiego i jakiegoś spektakularnego, ale no ogólnie ten okres był w miarę spoko, aczkolwiek było też trochę wzlotów i upadków takich mentalnych, bo miałam takie momenty, że gdzieś tam ta samotność mi doskwierała, ale wydaje mi się, że to jest normalne. Natomiast teraz jestem na takim etapie, że jestem przesycona trochę ludźmi i się troszeczkę tak zamknęłam w sumie w czterech ścianach swojego mieszkania, z tego względu, że stwierdziłam, że idealnym pomysłem, fantastycznym po prostu, cudownym, najlepszym będzie założenie Tindera. Znowu. Skąd wziął się ten pomysł w twojej głowie, Julka? Nie wiem. Nie wiem, kurwa, skąd. Czy był to dobry pomysł? Nie. Czy cokolwiek wprowadziło to do twojego życia pozytywnego? W sumie to tak. W sensie, jakby wiecie, ogólnie z Tinderem było źle już ostatni raz, jak go miałam. I myślałam, że gorzej być nie może. Może. Wiecie, ja jestem ogólnie człowiekiem, wierzcie lub nie, że nie wydziwiam, jeżeli chodzi o wygląd człowieka. Ja nie zwracam jakoś bardzo uwagi na to, jak ktoś wygląda, bo uważam, że bardziej się liczy to, jak ktoś z wami rozmawia. Kolejny problem to jest to, że ja się nie nadaję do obecnych czasów. Dla mnie pisanie z kimś przez komunikatory i budowanie relacji przez komunikatory to jest tak uwłaczająca rzecz. Jeżeli są ludzie, którzy rzeczywiście poznali się na Tinderze, mają super związek, który jest trwały, z którego rzeczywiście powstało coś super na wieki wieków, amen. Szapo kurwa ba. Naprawdę. Bo nie wiem, jak to zrobiliście, ale jesteście dla mnie jakiegoś rodzaju mistycznymi wróżkami, które tak naprawdę nie wiadomo, czy istnieją, że to są legendy, ale w sumie w legendzie jest zawsze ziarnko prawdy, ale ta legenda na pewno cała w prawdzie nie jest. No wiecie, o co chodzi, nie? Także no ja się na tego Tindera nie nadaję po prostu i mm, to nie jest też tak, że to jest tylko i wyłącznie wina ludzi, którzy są na Tinderze, tylko to też po części jest moja wina, bo Ja nie umiem pisać z ludźmi. Ja autentycznie nie potrafię pisać. Ja mam overthinking, więc dla mnie, dla mnie pisanie z ludźmi to jest szczerze mówiąc katorga, dlatego że ja, jeżeli nie słyszę twojego głosu, jeżeli nie widzę twojej mimiki, jeżeli cię po prostu nie znam, ja nie ogarniam, czy ty piszesz coś po chamsku, czy ty piszesz z łaską, czy ty rzeczywiście chcesz ze mną pisać, czy jesteś zainteresowany. Nie jest to po prostu proste i, i wiecie, i ogólnie ja nie wiem, mam trochę wrażenie, że i będę teraz gadać jak taka stara baba. Problem jest taki, że okej, ja mam rocznikowo dwadzieścia cztery lata i raz poruszyłam taki temat, że gdzieś tam powiedziałam właśnie, że nie wiem dokładnie o co chodziło, ale w którymś TikToku, że, że nie wiem, jak mam poznawać ludzi, bo, bo jestem już starsza i jakby no nie jest to tak proste, jak byłam młodsza, nie? I ludzie się tam oburzyli, zaczęli mi mówić, że zachowujesz się, jakbyś miała trzydziestkę, bo była już za trzydziestką i tak dalej, jesteś młoda. Weźmy pod uwagę to, że nie każda osoba, która jest w danym wieku, czuje się na swój wiek. I ja na przykład uważam, że mentalnie wyprzedzam większość swoich rówieśników. I to nie chodzi o to, że ja uważam, że moi rówieśnicy są głupi. Niektórzy tak. Po prostu chodzi o to, że moje życie mnie ukształtowało w taki sposób, że emocjonalnie i tak mentalnie po prostu uważam, że jestem no dalej niż większość moich rówieśników. To ma dużo plusów, ale to ma też bardzo dużo minusów. Zazwyczaj niestety przysparza mi to dużo trudności w tym, że po prostu w aktualnym społeczeństwie, w aktualnym funkcjonowaniu, w aktualnym sposobie na poznawanie drugiego człowieka zawsze bierze, no, no nie zawsze, ale w większości przypadków bierze udział internet. I przez to, że ten internet jest tak wszechobecny, to jest zajebista rzecz, no bo możemy bardzo dużo z tego internetu wyciągnąć, nie? To absolutnie. To mega wpłynęło na rozwój ludzi, ale z drugiej strony to mega wpłynęło na upośledzenie tych ludzi, bo dla mnie teraz taką wielką rzadkością jest, jak ktoś do mnie podejdzie i zagada na ulicy. I to już nawet nie chodzi o to, żeby ktoś ze mną zagadał z jakąś rzeczywistą intencją, że on coś chce wyciągnąć z tej rozmowy. To chodzi o takie proste zamienienie paru zdań w sklepie z drugim człowiekiem. Ludzie są tak zapatrzeni w telefony i nie chcę z siebie robić jakiegoś guru, bo ja też uważam, że mam problem z socjalami i że jestem w jakimś stopniu na pewno uzależniona od mediów, z których korzystam. Niemniej jednak na pewno nie na taką skalę jak większość osób. Jakby, wiecie, ja jak się budzę, to mój dzień się nie zaczyna z telefonem. Ja się budzę i zacznijmy od tego, że ja jak się budzę, to jestem ostro przyjebana i na początku w ogóle zamienienie ze mną paru zdań graniczy z cudem, bo ja ledwo co składam zdania, a co dopiero jakbym miała wziąć telefon. W sensie inaczej. Były takie poranki, że wzięłam telefon i na przykład przesiedziałam sobie, nie wiem, pół godziny w łóżku, jeszcze przeleżałam, bo suszka mi dała żyć i stwierdziła, dobra stara, możesz sobie jeszcze poleżeć, nie musimy iść tak szybko na tą kupę poranną. No i za każdym razem jak biorę telefon rano, to to się gorzej kończy, bo ja w ogóle nie mam motywacji, żeby wstać, a jednak Czy wkurzam się, że potrafi mnie obudzić o godzinie piątej trzydzieści, jak o tej piątej trzydzieści nie muszę wstawać i mogłabym wypocząć bardziej? No czasami mnie to wkurza, ale tak realnie jest to dla mnie lepsze, bo takie głupie wyjście z psem na spacer rano, zrobienie tych, nie wiem, paru kroków tak naprawdę i po prostu wyjście na świeże powietrze, to znaczy z tym świeżym powietrzem w Krakowie to mnie troszeczkę poniosło, ale na to specyficzne krakowskie powietrze powoduje, że no bardziej jakby was to zmotywuje do tego, żeby rzeczywiście zacząć ten dzień. I ja staram się tych dni nie zaczynać z telefonem. Jak go zaczynam z telefonem, to zaczynam w taki sposób, że sobie puszczę jakiś podcast albo muzykę po prostu. No ale stricte nie robię czegoś takiego, że wiecie, siedzę w łóżku przez, nie wiem, godzinę, oglądam TikToka i Instagrama i jakby sielanka. Życie, życie jest piękne. Bo po prostu wiem, że później się to przekłada na to, że mi się po prostu przez cały dzień tak naprawdę nic nie chce. Kolejny aspekt to jest to, że tak jak mówię, no zresztą przed chwilą ją mogliście usłyszeć, teraz zresztą też, suszka mnie trochę zmusza do tego, że tej aktywności jest po prostu w ciągu dnia więcej, więc to jest fajne, bo dzisiaj na przykład poszłyśmy na bardzo długi spacer, bo poszłyśmy obciąć pazury, a pod obcinaniem pazurów Julka uświadomiła sobie, że umówiła suszkę nie na ten poniedziałek, tylko ten za tydzień. Ale przynajmniej zrobiliśmy długi spacerek, jeszcze nas czeka dzisiaj jeden. Ogólnie bardzo nie lubię wieczornych spacerów, bo mam boję się ciemności, więc dla mnie wieczorne spacery to jest trauma. Trauma po prostu niesamowita, aczkolwiek jest coraz lepiej. Ja nie wiem, czy ja kogoś poznam, w sensie bardzo bym kogoś chciała poznać, ale ja realnie nie wiem, czy ja mam na to czas, żeby kogoś poznać. W ogóle jakby dla mnie pisanie z ludźmi w aktualnych czasach jest uwłaczające i to nie jest z tego względu, że mi uwłacza to, że ja muszę z kimś pisać. Nie, mi uwłacza komunikacja międzyludzka, która jest aktualnie wszechobecna. What the actual fuck, że ty widzisz, że do ciebie napisałam wiadomość, ale ty sobie stwierdzasz, że ty mi odpiszesz na nią kurwa po paru godzinach. Albo najbardziej mnie rozpieprzają osoby, w sumie jedna, i to mi w ogóle pokazało, że muszę sobie przepracować jeszcze toksyczne rzeczy z przeszłości, bo nie powinnam w ogóle z tym człowiekiem rozmawiać więcej i planuję zmienić to w swoim zachowaniu. I najbardziej mnie rozwalają osoby, które prowadzą ze sobą monolog. Ta osoba w ogóle nie wychodzi w tą stronę, żeby ciebie poznać, ona ci w ogóle jakby nie pokazuje realnych chęci właśnie na to, że rzeczywiście to jest dialog między wami i jakaś rozmowa się wywiązuje. Nie, to jest po prostu ty słuchasz o życiu tej osoby. N- nie pytając. Autentycznie nie pytając. Tam po prostu w jedną stronę idą informacje. Ja tak się nie komunikuję z ludźmi, mam nadzieję, że nigdy nie będę. No ale może ja po prostu jestem za stara na te czasy. Już nie robiąc naprawdę z tych czasów okropnych rzeczy i tak dalej, bo myślę, że były czasy, które były znacznie gorsze niż te, które mamy aktualnie. Ale mm, podpisuję się pod tym rękami i nogami, że uważam, że to są czasy, w których naprawdę ciężko jest zbudować relację przyjacielską, romantyczną, jakąkolwiek, bo, bo ludzie po prostu się nie chcą wiązać z innymi i lepszą relację jesteście w stanie sobie zbudować ze zwierzętami niż z ludźmi, więc może z tego względu posiadam trójkę potworów na mieszkaniu. To jest na pewno największy potwór i największa zołza. Kolejny aspekt. Nie wiem, kto naprawdę psychicznie udźwignąłby wejście w związek z osobą, która ma trójkę zwierząt, bo ja czasami nie jestem w stanie psychicznie udźwignąć ich tutaj. Przez ten okres też, jak nie nagrywałam tutaj do was, to w sumie miałam taki trochę mental breakdown, bo zaczęłam się właśnie zastanawiać nad tym, czy w ogóle realnie, żenada, czy w ogóle realnie poznam kogoś, czy będę w stanie zbudować związek z kimś. Później zaczęłam sobie kręcić na banie, że w sumie to nie mam zagwarantowanej żadnej podstawy takiej od rodziny, jeżeli chodzi o taki rozwój życiowy i tak dalej, pod względem kupna mieszkania albo czegokolwiek. Wiadomo, że nie jestem jedyną osobą, która tak nie ma, no bo jest dużo osób, które mają znacznie gorzej, natomiast <sighs> wkurza mnie marnowanie hajsu na wynajem. Wkurza mnie to niemiłosiernie i jeszcze jak wynajmujesz sam i sam wkładasz tą kwotę w rachunki i w sam, po prostu samo wynajęcie mieszkania, to jest dla mnie taka kurwa strata pieniędzy, że, że ja po prostu jestem autentycznie zła. Jestem zła, że nie zarabiam <laughs> milionów i nie mogę sobie kupić swojego mieszkania, ale wiecie, małymi kroczkami do przodu i nie można na siebie narzucać takiej presji, bo byśmy się wszyscy zesrali. Kolejna rzecz to jest to, że ten mental breakdown to się... Wy to słyszycie? To jest sushi, która się bawi swoim uchem. O, właśnie z nim tu przybiegł. Ten mental breakdown wyniósł się jeszcze troszeczkę z takiego, myślę, z takiej rzeczy, którą zauważyłam, która mnie autentycznie przeraża, że nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę i nie wiem, jak jest w innych miastach, ale w Krakowie ja na to zwróciłam uwagę i no jest to dla mnie bardzo przykre. W Krakowie jest taka skala bezdomnych młodych ludzi na ulicach, że no mnie to autentycznie przerasta emocjonalnie czasami, bo jak ja idę ulicą i widzę chłopaka albo dziewczynę w swoim wieku, którzy, wiecie, jakby bezdomność a pijactwo to są dwie różne rzeczy i bezdomnych osób mi jest naprawdę żal i jak tylko jestem w stanie pomóc, to zawsze to robię. Natomiast no, ze względu na to, że mam ojca alkoholika, no to jak widzę po prostu pijaczynę, no to no sorry, możecie mi powiedzieć, że nie jestem empatyczna, ale nie jest mi żal tych ludzi, bo to jest po prostu ich realny wybór. Natomiast skala bezdomnych dzieciaków, bo mówcie co chcecie, ale uważam, że w wieku tak naprawdę dwudziestu trzech, dwudziestu czterech lat, no bo ja rocznikowo mam dwadzieścia cztery, ale dalej dwadzieścia trzy, bo urodzinki dopiero mam we wrześniu. Ja dalej się nie uważam za dorosłego człowieka. Ja uważam się za osobę, która rzeczywiście gdzieś tam jest starsza emocjonalnie niż większość osób z mojego pokolenia. Mojego pokolenia, co ty pierdolisz, Luka? Z mojego <laughs> rocznika. Ale Dalej się nie uważam za osobę nie wiadomo jak dojrzałą, bo tak naprawdę de facto bardzo mała część życia jakby dopiero jest za mną, bo tak naprawdę można powiedzieć, że no dopiero jedna czwarta, o ile tyle mi się uda przeżyć, aczkolwiek nie wiem, czy bym chciała tyle żyć, bo patrząc na to, jak nasze pokolenie choruje i różne rzeczy się nam dzieją, to nie wiem, czy chciałabym taką starość mieć, ale jeżeli miałabym w zdrowiu i tak dalej, no to, no to jak najbardziej. U mnie w sumie w rodzinie ludzie są długowieczni, w sensie z tej jednej strony, więc kto wie. Przechodząc do meritum, którego kompletnie kurwa nie znam, bo nie wiem, po co był ten monolog i nie. Aha. Uważam, że to jest trochę tak, jak jakby dzieciaki trafiły na ulicę. No bo macie dwadzieścia cztery lata. Nawet niektóre z tych osób wyglądały na młodsze. Trafiacie na taką ulicę i myślę, że bardzo ciężko jest z tego wyjść. Naprawdę bardzo ciężko jest z tego wyjść, bo jak się osoba w takim wieku załamie już psychicznie, to potrzebujesz zazwyczaj drugiego człowieka, który cię wyciągnie z takiego bagna. A bardzo mało ludzi pomaga takim osobom, więc to jest dla mnie, no po prostu naprawdę wprowadza mnie to w jakiegoś rodzaju nostalgię i, i po prostu jest mi smutno, jak widzę tych ludzi na ulicach, bo, bo to jest w jakimś stopniu przerażające i myślę, że w dużym, w dużej mierze ma na to również wpływ to, jak drogie są mieszkania w tym momencie, jak, jak drogi jest wynajem. Ludzie ledwo co wiążą koniec z końcem. Jeżeli wy jesteście takim dzieciakiem jak ja, znaczy dzieciakiem, no ja już jestem dorosłą osobą, nie? Ale no nie, całkiem niedawno byłam dzieciakiem. Ja utrzymuję się sama. Mi nikt za mieszkanie nie płaci i nikt mi nie płaci za wyżywienie, nikt mi w żadnym stopniu nie daje pieniędzy na to, żebym ja sobie cokolwiek opłaciła. I możecie powiedzieć, że dużo ludzi tak ma. I owszem ma, ale znaczna większość ludzi ma tak, że jak im się dupa pali, to dzwonią do rodziców i oni im robią przelew. Garstka ludzi nie ma tego luksusu w życiu. I to powoduje, że ja każdego dnia naprawdę, chociaż przez jedną sekundę, mam taką myśl, co jak mi się powinie noga. I jak widzę tych ludzi, to mam wrażenie, że właśnie im się ta noga powinęła. I nie mają takiej osoby w swoim życiu, która im właśnie pomoże, bo im się dupa zapaliła i spadły na totalne dno życiowe, a bardzo ciężko z tego dna życiowego wyjść, jeżeli tej pomocy po prostu nie dostaniesz. Więc taka przesłanka, może ktoś jakimś cudem, nie wiem, przesłucha tego i po prostu zrobicie tą małą rzecz. Jak jesteście na mieście i widzicie po prostu kogoś bezdomnego, wam może dziesięć złotych, które byście wydali na, nie wiem, załóżmy dwadzieścia dziewięć złotych, które wy, myślę, że przynajmniej raz w tygodniu wydajecie na jednorazówkę, bo większość z was podejrzewam, że pali. Dla tych ludzi to jest obiad. Więc czasami warto po prostu wydać pieniądze na kogoś, bo was to tak realnie w całokształcie miesięcznym, wiadomo, no trzydzieści złotych piechotą nie chodzi, ale was to aż tak bardzo nie zaboli, a temu człowiekowi to może zrobić dzień. Jeżeli macie po prostu jakieś jedzenie, którego byście mieli nie zjeść, albo cokolwiek, co moglibyście dać po prostu drugiemu człowiekowi, nie odbierając sobie, to to zróbcie. Nie daję pieniędzy tym ludziom, bo no nie wiadomo, na co te pieniądze pójdą, ale jak tylko mogę, no to zawsze kupię komuś jakiś posiłek, żeby po prostu sobie coś zjadł. I to nie chodzi tutaj o mówienie, jaka to jestem cudowna, zajebista, wspierająca i tak dalej. Nie, po prostu jestem człowiekiem i staram się być na tyle empatyczna i ludzka, na ile jestem w stanie, bo nigdy nie wiecie, co się w waszym życiu przydarzy i a nuż może wy kiedyś będziecie potrzebować pomocy. Mam nadzieję, że się dobrze bawisz i po prostu może wtedy wam ktoś tej pomocy udzieli. To by było na tyle z Julki pod tytułem Matka Teresa z Kalkuty poucza dzieci, jak mają być dobre. Wbijasz mi pazura w udo i to nie jest przyjemne. Nie wiem w ogóle, jak odbierzecie ten filmik, bo mnie tu długo nie było. Ten filmik jest taki trochę nostalgiczny i nie ma on za bardzo jakiegoś tematu narzuconego, tylko to jest takie lekkie podsumowanie moich przemyśleń. Mam nadzieję, że Wam się fajnie to oglądało. Mam dużo pomysłów na nowe tematy, które bym chciała poruszyć, ale jeżeli Wy też macie jakieś pomysły, to możecie śmiało do mnie napisać na D M-ie albo po prostu tutaj w komentarzu. I wracamy do regularności grupy wsparcia, która będzie wpadać teraz czwartki o godzinie dziewiętnastej na mój kanał. I po prostu możemy się umówić tak, że grupa wsparcia będzie regularna i będzie w każdy czwartek, a na tyle, na ile będę w stanie w tygodniu nagrywać, to po prostu jak będę w stanie, to w tygodniu będą wpadać jakieś randomowe filmy na mój kanał, które będą bardziej w formie vlogów albo jakiegoś innego kontentu. No i oczywiście daily, znaczy dobra, daily to mnie trochę poniosło, ale często nagrywam coś na TikToka i teraz też w sumie będę nagrywać trochę inny content na TikToka, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was po prostu do oglądania. Ten piątek w ogóle jadę do Wawy, bo będę robić fajną rzecz. Myślę, że większość osób może się domyślić, o co chodzi, bo już kiedyś się taka rzecz wydarzyła w moim życiu, także się cieszę bardzo. I Wam nagram vlog z tego, także, także co. Bardzo fajnie mi się do Was gadało, stęskniłam się za Wami, moi kochani. Życzę Wam miłego wieczorku, miłego dnia i przesyłam masę buziaczków.